W ostatnim odcinku z malowania, oczywiście z modeli fantasy, zrobiłem złą postać w postaci takiego orka, no który potem został goblinem, bo sobie kupiłem faktyczne orki i te niby orki zaczęły być goblinami. Więc dzisiaj zrobimy taką bardziej pozytywną postać. Jaką pozytywną? Mianowicie zrobimy dobrego rycerza. Ten dobry rycerz został zrobiony z użyciem modeli rycerzy z Wojny Róż, ale dałem mu taki fajny irokez, taki pióropusz z hoplitów, których kupiłem sobie 3 lata temu. Na początku oczywiście pomalowałem mu podstawkę na brązowo, a potem pomalowałem jego zbroję na złoto. Muszę przyznać, że to był mój taki chyba pierwszy raz, gdzie robię cały model, który jest złoty. Robiłem już modele ze złotymi elementami, ale całego modelu złotego jeszcze nie zrobiłem. Jak już się go pocieniuję, to to wygląda naprawdę ładnie. Więc zabrałem się za robienie detali, takich jak jego pasek, jego broń. I muszę przyznać, że to już wygląda dobrze. Ale wypadałoby jeszcze tą zbroję rozjaśnić, tak więc rozjaśniłem brzegi zbroi za pomocą srebrnej farby, żeby wyglądała tak bardziej, wiecie, metalicznie. A tak oto prezentuje się nasz finalny dobry rycerz. Ale jako że rycerz nie powinien być sam, powinien mieć całą taką drużynę, to zrobiłem mu jeszcze 4 kolegów. 4 dobrych rycerzy. Każdy z nich jest inny i dwóch zostało skonwertowanych. Jeden posiada pelerynkę z Germanów od Victrixa, których dostałem na urodziny 2 lata temu, a jeden posiada tarczę od Fireforge Games. Fajnie się prezentują razem w grupie i muszę przyznać, że naprawdę fajnie mi wyszli. Generalnie muszę przyznać, że bardzo lubię malować modele od Perry Miniatures, bo to są chyba moim zdaniem najlepsze takie modele takich basic, zwykłych, typowych, średniowiecznych ludzi. Jeszcze to od Fireforge Games są spoko i generalnie lubię je mieszać, ale te od Perry'ego to strasznie lubię malować. I tak oto prezentują się nasi dobrzy rycerze. Wiem, film strasznie krótki i wiem, że w poprzednim tygodniu nie było filmu, za co was przepraszam, ale no, tak wyszło, że nie wyszło. I mam nadzieję, że się wam podobało. Do zobaczenia w następnym odcinku, w którym będziemy malować tym razem coś kosmicznego i cześć!